Siemanko, dzisiaj zastanowimy się nad tym, w czym będziemy chodzić w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, co będzie popularne, jakie trendy będziemy widzieć na ulicach, w czym będziemy chodzić, a co odchodzi do lamusa. I czy faktycznie dwa tysiące dwudziesty szósty to nowy dwa tysiące szesnasty. Ponieważ teraz możemy zobaczyć ogromny trend w mediach społecznościowych, gdzie wszyscy pokazują, że z dwa tysiące szesnastego roku skinny jeansy wracają, wracają Vansy i mamy renesans właśnie dwa tysiące szesnastego. Ale czy to taka prawda? No ja nie jestem aż tak przekonany. Przechodząc do trendów odnośnie spodni, same skinny jeansy nie wracają kompletnie. Czy wy sobie wyobrażacie, żeby faceci teraz aktualnie chodzili znowu tak ubrani? No raczej niekoniecznie. Możemy zobaczyć powrót skinny jeansów w szczególności w damskich stylizacjach. Bardzo często kobiety teraz zakładają je przy okazji dużych butów, bardzo wysokich, które zakrywają większość tych spodni i to faktycznie wygląda bardzo spoko. One podkreślają sylwetkę w szczególności u osób, które mają długie nogi, szczupłe, to wygląda naprawdę mega fajnie, a u facetów raczej tego nie zobaczymy. Faktycznie możemy zobaczyć, że już te oversize'owe baggy jeansy powoli odchodzą do lamusa, nie zobaczymy tych takich mega oversize'owych, karykaturalnych czasami, które wyglądały co najmniej śmiesznie, baggy jeansów, a możemy zobaczyć coraz to więcej stylizacji, na przykład z slim fitem albo na przykład straight spodniami. Bardzo dużo na wybiegach możemy zobaczyć loose fitów, nie jakichś mega oversize'owych, ale takich bardzo dobrze skrojonych pod daną sylwetkę. One, szczerze mówiąc, mi osobiście bardzo się podobają. W taki sposób u mężczyzn będziemy mogli zobaczyć bardzo dużo jeansów, które są zakończone szeroką nogawką, które już w tamtym roku były bardzo popularne. Bardzo dużo jeansów będzie także w straight ficie, w regular ficie i to będą te rzeczy, które będą królowały. Możemy zobaczyć także bardzo duży trend powracających skórzanych spodni, które mi osobiście jakoś super nie odpowiadają ze względu na to, że one zawsze no, są bardzo ciepłe i nie są zbyt wygodne. Po prostu do chodzenia na co dzień te spodnie według mnie nie sprawdzają się jakoś super. One były domeną po prostu rockmenów w pewnych e, okresie czasu, ale aktualnie na wybiegach modowych możemy je dosyć często zobaczyć. Mi za bardzo to się nie podoba, wydaje mi się, że faktycznie to będzie jedna z tych rzeczy w tym roku, którą będziemy widzieć dosyć często, ale na ulicach wątpię, żeby się to przyjęło. Przechodząc wyżej, faktycznie zaczniemy się nieco cofać do wcześniejszych lat, ponieważ wrócą V-necki, nie te takie w serek koszulki z dosyć długim dekoltem, tylko właśnie z króciutkim dekoltem. Będziemy mogli to zobaczyć także w polówkach, long sleeve'ach oraz innych long sleeve'ach, które będą właśnie w taki sposób wyglądały. Już teraz bardzo często pojawiają się na wybiegach i wygląda to całkiem ok, chociaż ja jestem raczej za tymi większymi dekoltami, mi się to zawsze bardziej podobało, tak jak na przykład w Henley, które też w tym roku będą dosyć popularne. Już w tamtym roku zobaczyliśmy ich rozkwit i bardzo dużo marek modowych używało je do swoich lookbooków, wyglądały według mnie bardzo dobrze. Ja swój miałem z H M a i też bardzo mi się podobał. Bardzo dużo zobaczymy także long sleeve'ów oraz koszulek w paski oraz w kratki. Jeżeli chodzi o takie tekstury, które najczęściej będziemy widzieć, To trochę odejdziemy od animal printów, a będziemy mogli zobaczyć właśnie bardzo dużo pasków, bardzo dużo kratek, takich podobnych do Burberry, coś w ten deseń. Już teraz możemy zobaczyć, że masa kurtek, masa swetrów jest właśnie robiona w taki sposób. Wracają także kamizelki oraz wszystkie takie sweterki babcine, dziadkowe, które już także w tamtym roku były bardzo popularne i też mają te wzory właśnie w kratę, trochę większą. A jeżeli chodzi o właśnie kurtki, to ona będzie taka dosyć drobna. A jeżeli lubisz modę, buty, ciuchy, to jest kanał dla Ciebie, także zaobserwuj i podbij ten film, bo to mega pomaga. A teraz wracamy do reszty trendu. Co do bluz i swetrów będziemy mieli oczywiście quarter zipy, które w tamtym roku nagle zyskały ogromną popularność. Ja zawsze Wam mówiłem, że mega mi się podobały, zawsze je kupowałem i zawsze uważałem, że jest to taki w sumie essentials na co dzień do chodzenia praktycznie w każdym okresie czasu. Jeżeli go ubierzecie, to wyglądacie po prostu ok. Nawet jeżeli nie dobierzecie jakiejś, nie wiem, super kroju do siebie czy coś w ten deseń, to one po prostu wyglądają spoko. Jeżeli chodzi o formalny ubiór, to można zobaczyć bardzo duży trend, jeżeli chodzi o szerokie marynarki. Można tego zobaczyć bardzo dużo teraz na Paris Fashion Weeku. Bardzo dużo osób miało to założone, tylko ten trend ma jeden problem. On wygląda świetnie, ale u osób, które mają metr dziewięćdziesiąt albo metr osiemdziesiąt i są dosyć szczupłe. Wtedy te marynarki, kiedy dobierzemy do nich jeszcze dobre spodnie, wyglądają świetnie. Jak zobaczycie Jacoba Elordiego na przykład, aktora, który teraz jest po prostu na topie, on ma, z tego co wiem, ponad metr dziewięćdziesiąt, jest mega wysoki, wygląda wyśmienicie w tych marynarkach, ale dla osób, które mają zawsze metr sześćdziesiąt, nawet metr siedemdziesiąt i dobierzecie nieco za szerokie spodnie i nieco za dużą marynarkę, to możecie czasami wyglądać śmiesznie. Bardzo często możecie zobaczyć na jakichś eventach albo na przykład na rolkach z eventów, zobaczcie sobie, bardzo często znajdują się tam osoby, które też niby zajmują się modą albo zajmują się modą i bardzo często u kobiet można to zobaczyć, mają mega szerokie te marynarki, mega szerokie spodnie i trochę wyglądają komicznie w tym. Wyglądacie trochę jak gangsterzy z komedii jakiejś amerykańskiej, a nie żeby było to jakieś stylowe i classy, jak widzicie gdzieś, żeby ktoś w ogóle popatrzył na to i powiedział, że wow, ale to jest dobre, tylko raczej się uśmiechnie pod nosem. Odnośnie kurtek, tutaj tego mamy naprawdę bardzo dużo, ponieważ jeżeli chodzi o kurtki, dalej będziemy mieli Fireman Jackety, które już od półtora roku po prostu święcą triumfy na całym świecie, jakoś mega mocno się przejęło to zapięcie w ogóle, ponieważ każda marka modowa aktualnie ma swój Fireman Jacket. Ja swój kupiłem za sto trzydzieści złotych w Zarze i to jest chyba jeden z najlepszych zakupów. Wygląda według mnie bardzo dobrze i faktycznie te kurtki wydaje mi się, że jeszcze przez długi okres czasu będą gdzieś tam popularne. Wydaje mi się, że też nie powinny wyjść jakoś super z mody. Może być trochę inaczej w przypadku japońskiego zapięcia, który teraz też jest bardzo popularny na całym świecie ze względu na kurtkę od Adidasa, która zrobiła ogromną furorę. Wszyscy chcieli mieć tą kurtkę w Chinach, praktycznie w każdym sklepie ona się rozprzedawała, bardzo dużo osób próbowało je ściągać z zagranicy, ponieważ one były tylko i wyłącznie dostępne właśnie w Chinach, ale te japońskie zapięcie wydaje mi się, że teraz jest bardzo dużym hitem właśnie ze względu na tą kurtkę, ale potem dodając ją do większości jakichś takich naszych stylizacji na co dzień, może nie wyglądać już tak dobrze ze względu na to, w jaki sposób się ubieramy. Dodatkowo wróciły kurtki i to faktycznie jest nieco powrót z lat dwa tysiące dziesiątych, dwa tysiące szesnastego, czyli kurtki, powiedzmy car jacket, które mają ten sztruksowy kołnierzyk. One nigdy mi się nie podobały. Wiem, że mega dużo osób je uwielbia, wiem, że bardzo dużo osób w nich chodziło już wcześniej. Teraz mamy ich jakiś ogromny wysyp, bardzo często w Levi'sie na przykład można je zobaczyć, w Wranglerze, w Lee i w tego typu markach, dodatkowo na przykład w Carharcie. Bardzo dużo tych kurtek się znajduje, teraz będziemy mogli je też pewnie zobaczyć we wszystkich sieciówkach w tym roku, ale ja nigdy nie byłem fanem tych kurtek. Strasznie nie podobało mi się odcięcie właśnie tego kołnierzyka sztruksowego w połączeniu do reszty kurtki, ponieważ reszta kurtki zazwyczaj jest, załóżmy, nie wiem, jeansowa albo z całości z beżu i ten sztruksowy kołnierzyk jakoś nigdy mi nie pasował. I ostatnią rzeczą, jeżeli chodzi o kurtki, to zobaczymy bardzo dużo kurtek ze stójką, z bardzo wysokim kołnierzem, które będą wyglądały nieco jak golf, na zapięcie. Ja sam zrobiłem właśnie tego typu kurtkę, bardzo mi się to zawsze podobało i teraz zobaczymy bardzo dużo płaszczy w taki sposób robionych oraz kurtek, które wydaje mi się, że zaraz wejdą także do sieciówek, będzie można je kupić nieco taniej. Wydaje mi się, że to jest taki element, który naprawdę robi większość outfitu, który od razu jest widoczny, który gdzieś tam się odznacza i jest charakterystyczny w momencie, kiedy zakładacie taką kurtkę i jak dla mnie raczej nie wyjdzie nigdy z mody. No i oczywiście mega popularne będą także jerseje i wszystkie rzeczy związane z piłką nożną. Tak jest, wszystkie koszulki piłkarskie będą w tym roku popularne tylko ze względu na to, że są Mistrzostwa Świata. Nike przygotuje swoje kolekcje, Adidas przygotuje swoje kolekcje, inne marki modowe także przygotują swoje kolekcje odnośnie tego wydarzenia, ponieważ umówmy się, Mistrzostwa Świata to jest najbardziej oglądana w ogóle impreza na całym świecie, jeżeli chodzi o ten rok i wydaje mi się, że bardzo dużo marek będzie kładło nacisk, żeby wypuścić coś takiego i wplatać to tak w modę aktualne i w aktualne trendy, żebyśmy po prostu oszaleli na tym punkcie, dlatego dalej sylwetki piłkarskie oraz buty piłkarskie, buty typu piłkarskiego będą bardzo popularne w tym roku. A już mówimy o butach, to macie tą całą gadkę o tym, że Vansy wracają i szczerze mówiąc, widziałem to praktycznie u każdego modowego e, influencera na całym świecie, jeżeli chodzi o jakieś trendy na nadchodzący rok, no to zawsze pojawiają się tam te Vansy. Ale czy to jest prawda? Ja szczerze mówiąc wątpię. Mam wrażenie, że to jest trochę takie pokonwersowe przejście na jakąś inną markę z trampkami, która będzie popularna w tym roku, bo konwersy wystrzeliły w tamtym roku, więc teraz czas na Vansy. Ale tak naprawdę jest to trochę związane tylko i wyłącznie z dwoma kolabami od Vans, które w tamtym roku zrobiły dużą furorę, bo wyszły po prostu świetnie. Ale to tyle. Jakoś nie widzę, żeby ludzie nagle zaczęli wykupować old schoole, zaczęli wykupować, nie wiem, Vans Era i w nich chodzić przez cały rok, albo chociaż żeby to było nawet na wakacje, bo ostatnie lata nawet na wakacje nie mogliśmy zobaczyć osób w Vansach, chociaż według mnie to naprawdę bardzo dobre buty.
Ale wątpię, żeby one zaliczyły jakiś ogromny, wiecie, skok w tym roku, tak jak miało to miejsce, nie wiem, z Onitsukami Tiger, czy Pumami Speedcatami i innymi butami tego typu. A jak już mowa o butach tego typu, no to one dalej będą popularne. Te buty weszły już trochę w świadomość, ze względu na to też, w jaki sposób się ubieramy aktualnie. Speedcat, nie wiem, buty od Kosa, które aktualnie są mega popularne. Wszystkie Adidasy typu Tokyo, typu Japan, typu baleriny od Bad Bunny'ego. Wszystkie buty tego typu będą znowu popularne w tym roku. Tak samo jak na przykład New Balance dwieście cztery L. Te wszystkie Torpedo sneakers, które są tak nazwane z tamtego roku, jak na przykład Converse joggery, one w tym roku dalej będą popularne, dalej osoby będą w nich chodziły i raczej nic się nie zmieni. Tak naprawdę buty, które teraz zobaczymy na wybiegach modowych i zaczną się pojawiać w trendach modowych na ten rok dla kobiet i dla mężczyzn, to Engineered Boots. Są to buty, które faktycznie trochę przeszły z kozaków właśnie na te buty, ponieważ one są dosyć z założenia podobne, także wysokie, także zazwyczaj brązowe w odcieniach brązu i także fajnie się tutaj jakoś komponują z jeansowymi outfitami, których w tym roku aż tyle nie, nie zobaczymy, ale dalej będzie można z nich korzystać i wydaje mi się, że jest to trochę takie przejście właśnie z kozaków na te buty. A ostatnie to klapki japonki i to jest dosyć zabawne, ponieważ ja w tamtym roku mówiłem właśnie o tym trendzie na lato, jesień i bardzo dużo osób się śmiało z tego na lato, ale faktycznie w lato mega dużo osób omówiło o tym, mega dużo marek wypuściło swoje takie powiedzmy japonki oraz buty rybackie trochę, które były bardzo popularne i w tym roku możemy zobaczyć kontynuację tego trendu. Czy on mi się podoba? No niekoniecznie, nie podoba mi się totalnie, ale faktycznie tak będzie. No i tak naprawdę zostają nam kolorki. Jeżeli chodzi o kolory, to kolor niebieski w tym roku będzie bardzo mocny. Wszystkie odcienie od Baby Blue po sam granatowy, który na teraz, na zimę bardzo mocno wystrzelił, tak samo jak ciemny zielony oraz lime green. Jest kilka takich kolorów, które gdzieś tam się pojawiały i przebijały, tak jak na przykład Butter Yellow, który też był bardzo popularny na jesień, zimę, teraz już zaczyna być, wiecie, w odwrocie, ale te dwa kolory, niebieski oraz lime green i fuksja w tym roku będzie znowu mega popularna. Jeżeli chodzi o męskie stylizacje, to raczej odcienie brązu, oczywiście także bordowy, który w tamtym roku też był bardzo popularny razem z odcieniami czerwonego i właśnie granatowy, o którym wspominałem, to są trzy kolory, które gdzieś tam się przebijają, w szczególności teraz na zimę i jak dla mnie wyglądają naprawdę bardzo spoko. Te trzy kolory w odróżnieniu od fuksji czy na przykład lime greenu raczej są kolorami, które w następnych latach będziecie mogli dalej używać u siebie w garderobie, ponieważ nie są aż tak krzykliwe, są dosyć uniwersalne i można je stosować raczej do wszystkiego. Także to wszystko, dzięki wam wielkie za odcinek, widzimy się w kolejnym, cześć!